Hej, witajcie, ja jestem Elerand. To jest Devil May Cry 4, misja 8, Profession of Faith, Mission Start. Podobała wam się seria? Łapkę w górę zostaw. I subskrypcję. I komentarz. I co tam jeszcze kurde chcesz? Nie wiem, nawet zostaw sobie, nie wiem, marmoladę czy coś. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. <laughs> Kurde, marmolada. Jakby serio na YouTubie zostawiona marmolada zamiast łapy w górę, to byłoby dziwne. To był dosyć łatwy sekret. Jeszcze to wezmę sobie, dobra. Dobra, i ciap, ciap. Ciap, ciap. O. I ciabuch, ciabuch, ciabuch. Bum. Dobra. Dobra. Nie macie. Nie macie, kurde. Załatwiłem cię, kurde, gnoju jeden. <laughs> Dobra, lecimy dalej. O, jeszcze zbiorę? Zbiorę. Kurczę. Ja bym miał nie zbierać. I myślałem, że nie wiem, trzeba będzie, nie wiem, coś tam więcej zrobić. A tutaj tylko podchodzić i E. Znaczy E, kurde, A, nie. Przecież ja skaczę, więc A, a nie. Dobra, Gdzie teraz? Dobra, sobie przejdę tutaj, bo wcześniej nie byłem. O, ile dobroci. Dobrze. Coś tu mamy jeszcze. No tutaj miejsce, ja zrobiłem ją przecież poprzednio. Myślałem, że już nie będzie tutaj pokazywać, że ej, ej, mordo, mordo! Ty, bo tam jesteś. Sprawdź. Sprawdź to. Tędy może? Bo tam bodajże przez to przejście przechodząc... Nie, to nie przez to przejście, okej. Nieważne, no to lecimy w tamto przejście. Tak co, wydawało mi się, że tam się przechodziło, ale najwidoczniej nie. No nic, to lecimy tędy. To jest akurat lekki minus, że tak to powiem, Devil May Cry'a czwórki, bo jest właśnie ta, no, segmentyjność map, że tak to powiem. Ale dobra, kasenka jest. Nowe dupielce, szybkie dupielce. Predatory. Nie wiem, tak mi się skojarzyło, że to predatory, ale to są bardziej... Reptylianie to są! Wszystko jasne. Boom!
Ty mnie, kurde, chciałeś tak, to ja cię wezmę tak. I tak. I cię nie ma. Kurde, Staszek, nie ma cię. Ale ja nie mam na imię Staszek. A cholera wie, jak ty masz na imię. Zginąłeś już, więc nie wiem. Więc, no, znaczy no, zginąłeś i nie wiem. No kurde, zginąłeś to chyba przez moją... Nieważne już, dobra. Już się zamotałem i lekko się zgubiłem, dobra. A, dobra, okej, dobra, to już tego Gyro Blade'a nie musimy używać. <laughs> Kurde, nie no, korciłem mnie, żeby to zniszczyć. Jeszcze to zniszczymy. O, live'a sobie. Live'a, kurde. No po prostu życie sobie odnowiłem. Tutaj też. Tam się szło do bossa, a my idziemy tędy, bo pamiętam, że tam było ten. Jakby to nazwać? No po prostu ten, no właśnie. Dobra, najpierw tego szybkiego załatwmy. Nie no, żeby zostać zaatakowałem przez te dupielce, no to trzeba mieć, no nie wiem. IQ poniżej 3. Obraziłem siebie właśnie w tym momencie? Tak. O. Czy to nie było słuszne, czy coś? Nie, to było zasłużone. W pełni. Dobra. Ładnie to wyszło. Dobra, jeszcze tu tylko zniszczymy tylko te kokony. Czy tam, nie wiem, kurka, pąki kwiatów. O, tak, to się nazywało pąki bodajże. O pąki, o pąki, fucking Mickey, Mickey Bone, co? <laughs> Nie, nie, nieważne. Lecimy dalej, po prostu i tyle. Progresujmy. Uuu. O, co tam mamy? Co to jest? It's a gentle forest, yet those who treat their unkindly will fall into darkness. Those who not wish to darkness should seek the light, for it all efforts will be in vain. Czyli kurwa mać. <laughs> Lecimy najpierw tutaj. To nas tam czeka? Arenka, oczywiście. Na arenkę, panie, na arenkę.
No kurde, dupielcu ty głupi. No dupielcu ty głupi. Głupku głupi, ty... Fuj, fuj. Wszystko. Nie no, bez jaj, że to w takim razie... Ta mapa będzie... A, fragment niebieski, okej, spoko, lubię to. Ale to, czy w takim razie ta mapa będzie odnośnie po prostu, że przechodź różne i te segmenty, przejdź je wszystkie, to będziesz lecieć dalej. Tak to wygląda jak na razie, więc no. A nie, to pieprzony labirynt! Aha, okej, jak to pieprzony labirynt, to zajebiście. No to dobra, skoro tam... No, no ale halo. Czyli co teraz do... No. No. Czy my to nie byliśmy w sumie? Dobra. Nie, ja nie powiem. Ja lubię labirynty ogólnie, ale... Takie, gdzie jest no po prostu korytarz itd. Cały, a nie, że kurka, nie wiem, po prostu, że nagle kurde są różne ścieżki i kurde zgaduj, gdzie masz przejść. Takich nie lubię. Okej. Czekaj, po drugiej czekaj. O. Są trzy różne węże tutaj. Przejdźmy tyle tutaj. Będzie ta sama lokacja? Nie, nie będzie ta sama lokacja, okej. Dobra, zabite. Dobra. I okej, i bum. Zabite stwory. Zabite stwory, okej.
Nie ma? Dobra. No i kurka tutaj ciągle wracamy. No kurde, co jest? To jest przegięte. The light of the sun which shines on all creation illuminates the clue leading to your future. Keep darkness behind you and proceed straight ahead. A to mi coś powie? Te fioletowe? If you want to leave this forest, do not fall into darkness, but rather treat her kindly to proceed. There where is light, there must be shadow, but shadow leads only to darkness. Tam nie. Tam... Przejdźmy tędy. No i jesteśmy na arenie. O, ale innej arenie! Czuję progres. Dobra. Okej, bijemy cię, bijemy cię. Dobra. To już była inna arena. Czuję, że to jest swego rodzaju właśnie progres. Mogę się mylić. Pewnie się mylę. Ale... Nie wiem. Nie wiem. To jest dziwna lokacja. Dobra, przejdźmy do przodu. Okej, jesteśmy tutaj. Okej. Tu, tam wydaje mi się, że nie. Tam jest najjaśniej. Ale tu też jest jasno. Nie wiem, przejdę... A mogę do tyłu? W sumie mogę. Ale wtedy cofnę się tam, gdzie byłem. Przejdę do przodu. I nie, dobra. Dobra, czyli będziemy musieli tutaj sobie zarysować swego rodzaju, że tak to powiem, mapę, okej. Okej, czyli to jest pieprzony labiryncik, okej. Ciekawe, ile to będzie trwać. Jezuniu. Już wolałem segment właśnie, gdzie była ta gra planszowa, powiedzmy. Dobra. Zabite wszystkie, możemy wrócić. Dobra, to do przodu to nie było żadnego potwora, znaczy no, żadnej areny, więc lecimy do przodu.
A ja teraz leciałem do przodu? Chyba? Może? Nie wiem w sumie. No ale dobra. Tutaj nie. Lecimy w prawo, bo nie wydaje mi się, że tam wtedy szedłem. No i szedłem tędy. No i szedłem. Dobra, zabici wszyscy i wracamy na początek. Czyli dobra. Do przodu, nie w prawo. Więc chyba leciałem wtedy do... Znaczy no, środek. Dobra, to środek teraz, okej. Leciałem do prawo, był przeciwnik. Leciałem chyba prosto, był przeciwnik, więc lecimy w lewo. Znaczy prawo, kurde. Mylą mi się kierunki, nie wiem czemu. <laughs> Dobra. Dobrze, okej. Środek, prawo. Środek, prawo, środek, prawo. Dobra, to w takim razie pójdźmy w lewo. Pójdźmy w lewo. Jest! Udało nam się. Udało nam się, wow. Nie do wiary. Moglibyśmy zaskoczyć. Fuck you. Nie będę. Okej. Potrwało jednak to krócej, niżeli przewidywałem. Uuu. Dobra, zabici, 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 daj. I tu jest kupno skilli. Ile, czekaj, ile my mamy w ogóle? 4200. Trigger Heart możemy w teorii włączyć sobie kupić, ale z Trigger akurat mało korzystam, więc niezbyt. Myślę, że chyba sobie, nie wiem, Blue Rose. Nie, dobra, co sobie zostawimy w takim razie. Dobra, lecimy do przodu. Będzie bosik. Kind of, I guess. It will be. Coś za spokojnie tutaj. Coś jebnie. Coś jebnie tutaj. Na bank. No i co to będzie?
Credo! Credo, credo, to jest credo. Credo się z credo, <laughs> hehe. Nie, okej, spoko. <laughs> Czyżby będziemy walczyć?
Your enemy.
Czyżbyśmy będziemy walczyli z nim?
Okay. Well then let me ask you this. What exactly is the Order after? And who the hell is Dante? You do not demand answers from me!
Tak będziemy z nim walczyć.
You possess the power of a demon.
Yes.
Back down. I don't want to hurt you. I won't do that to Kyrie. Hurt me?
No hurt you.
Do you?
Demon! Demon? Demon!
You too?
Nie, Archanioł powie... Nie.
To take the next
Połączenie demona i anioła.
more than just human. I am an angel.
No, no you're not. You're demon angel.
All that you've become is a demon.
<laughs> Demon angel.
You are now under arrest. It is the wish of His Holiness.
Oh, damn.
I will crush you with all I have!
Okej. Okej. No. Ciekawy przeciwnik. Dobra, dobra. Ej, to było bez ładowanka. Oszusta. Oszukista. No cholero jedna.
I've my reason to retreat. Do not underestimate me!
Ha, teraz się nie udało. No ej, kurde. Ciężko mi jest go wyczuć.
Show me what you've got!
No, cholera. Ale serio, ciężko go wyczuć, jak dla mnie. No cholera jasna. O, dobra, teraz to akurat jakoś w miarę wyczułem, ale tego to kurka nie wiem, jak uniknąć. No cholero jedna, jedna, no jedna, jedna, cholero jedna, no. Coś czuję, że rozwalimy jego tarczę i stanie się jeszcze mocniejszy czy coś. Dobra. Okej. O, no, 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 no. No. Okej. No. Cholera. Też przepraszam, że tak mało gadam, ale próbuję się tak skupić normalnie, że nie wiem. Spier papier. O, i stracił tarczę. Dobra, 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 dobra. O, i znowu ma tarczę. Kurka, mogłem jeszcze przed tym wykorzystać odpalić Yamato, ale dobra. Tak czy jak trochę to wykorzystaliśmy. I bye bye Credo. I guess bye bye. Uuu. Dobra. Czyżbym wchłonąłem jego moc? Wchłonąłem jego moc!
I'm not finished!
No you... No. Yes you are. Znaczy się, <laughs> kurde.
Your strength has increased.
I co teraz robimy? Załatwimy go? Nie, nie załatwiajmy go. Uuu! Wtopa!
Wtopa! Wtopa!
No, wait.
Nero will not ruchać.
This isn't what you think.
Why? Why did you do this?
'Cause I can. A raczej could. Oczywiście.
It was our intentions to protect you from the truth. Nero is a demon.
You son of a...
Nero!
Jeszcze się chowa za kobietą, no kurde.
Do not worry. I have no intentions of harming her.
Taki buf, ale nie.
Yet. Though it would appear your attachment extends beyond friendship.
She has nothing to do with this. Let her go!
Agnus! How dare you use my sister? This is my fight, and I will finish it.
No właśnie.
Let her go.
His Holiness predicted your defeat, and so ordered that your sister be utilized.
O nie.
What?
If you want her, then come and get her, for I cannot guarantee her fate.
Ja pierdzielę. Agnus. Anus to najgorszy. Anus jest najgorszy, kurde.
Kyrie.
Tak, he już Kyrie.
Where is he taking her? Back to headquarters?
I'd assume so. Nero, we must set aside this battle until I find out the truth of this.
No. Najlepiej byłoby właśnie teraz, no, anulować walkę, czy że tak to powiem. Mamy teraz ważniejsze rzeczy do roboty. Aegis Shield. Shield once held by Credo. Those who take to find a new source of power. O, możemy teraz wykorzystywać ludzi. My możemy, znaczy ludzi, kurde, wykorzystywać demony do tego, żeby się bronić. Wow, nice one. Kurde, fajna moc, fajna moc. Czuję, że będzie mało wykorzystywana przeze mnie, ale walić. Będzie A. Jest A. Dobrze. I czyżby już... Nie, jeszcze nie mam na ulepszenie jakieś do Yamato, ale dobra. Następna misja już będzie zaowocuje tym. Miejmy nadzieję. <laughs> Dobra, misja dziewiąta. For you. For you. Znaczy co? Dobra, nieważne. Locate the cap... Dobra, lokacja Kiri. Okej, dobra. To będzie w następnym filmie, więc także to już jest koniec. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie. Bye bye.